Witajcie kochani na Wdzięcznym Sercu. Regularne picie wody, przynajmniej 1,5 litra dziennie, stało się moim dobrym nawykiem, ale nie zawsze tak było, bo uwierzcie, że kiedyś tej wody piłam naprawdę bardzo mało. I mówię o tym dlatego, że podobnie jest w życiu duchowym. Dopiero wtedy, kiedy wprowadzasz do niego konkretne, dobre nawyki, rozwijasz się. Dlatego też tak często mówię na Wdzięcznym Sercu właśnie o nawykach i o tym, jak przez nie możesz przybliżyć się do Pana Boga. Opowiadam o mojej porannej modlitwie od razu po przebudzeniu, o praktyce codziennej wdzięczności i cieszę się, że właśnie na Wdzięcznym Sercu możemy wspólnie umacniać się w tym wprowadzaniu nawyków, bo nie jest to proste zadanie, więc cieszę się, że wspólnie możemy to robić. No a całkiem niedawno postanowiłam rozwinąć kanał Wdzięczne Serce, byśmy my razem też mogli rozwijać się przy Bogu. I właśnie dlatego serdecznie zachęcam Was do wsparcia tego dzieła. Poniżej znajduje się link do portalu Katolik Wspiera, na którym dowiecie się więcej. A ja liczę na Waszą pomoc, dlatego że bez Was nie byłoby w ogóle tego miejsca. Jesteśmy tutaj jedną społecznością, wspólnie się rozwijamy i wspólnie budujmy tą przestrzeń do rozwoju. Dziękuję Wam bardzo, be grateful i do zobaczenia.